Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Szanowni mieszkańcy Łukowa, szanowni mieszkańcy powiatu łukowskiego, szanowni Państwo, którzy w okresie Świąt Wielkiej Nocy przybędziecie na teren naszego powiatu, w imieniu Zarządu Powiatu, pracowników starostwa mam zaszczyt przekazać najlepsze wielkanocne życzenia. To dobry czas do refleksji, do rozmyślań dotyczących czasu minionego, refleksji na temat, co udało się w ostatnim czasie zrealizować, a co jest dalej niezrealizowanym pomysłem, przedsięwzięciem. Dobry to też czas na to, żeby zastanowić się, jak niezrealizowane zadania wykonać w bliższej lub dalszej przyszłości.
Na ten świąteczny czas Świąt Wielkanocy składam mieszkańcom Łukowa, mieszkańcom naszego powiatu najserdeczniejsze życzenia, aby zmartwychwstały Chrystus dał kierunek naszym działaniom, dał nadzieję na funkcjonowanie, na lepsze życie. Życzę spokoju, radości, błogosławieństwa Bożego. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją walkę pozostawiam na brzegu, Razem z Tobą nowy zacznę dziś
Okres wielkanocny to czas nawiązywania do tradycji, zwłaszcza tej związanej z robieniem palm i pisanek. Tego, jak zrobić tradycyjną palmę, można było się dowiedzieć w Łukowskim Ośrodku Kultury.
Więc taka gałązka z rozwiniętymi liśćmi brzuski koniecznie powinna być do takiej palmy dołączona. No i oczywiście powinna być jakaś trzcinka. I to jest ten początek naszej palmy. Ja, ja zawsze mówiłam, że moja babcia jest naj, na, była naj, najwspanialszym ekologiem, bo zawsze mówiła, że co ziemia wydała, to ziemia przyjmie. I nie trzeba tej ziemi zaśmiecać i nie trzeba używać czegoś, co jest nie nasze, po prostu. Te wszystkie zioła, mówię, bazie, gałązki wszelakie, to było, to było od... I nie musimy się tego wstydzić i róbmy to dalej, bo, bo, bo jest to, nie wiem, no moda na ekologię, to może jeżeli już nie chcemy kultywować tych tradycji ściśle takich, to może, to może tak ekologicznie potraktujmy ten powrót do korzeni.
Helena Nowacka-Długołęcka pokazywała też, jak wykonać tradycyjną pisankę. W tych zajęciach uczestniczyły dzieci i młodzież, między innymi z gimnazjum numer jeden. Tajniki wykonywania palm i pisanek można też było poznać na warsztatach w Muzeum Regionalnym. Jak zrobić palmę, wyjaśniała Barbara Żak, a pisanki i kraszanki wykonywano pod kierunkiem Beaty Wereszczyńskiej. Palmy, pisanki i ozdoby wielkanocne można też było podziwiać na pierwszym kiermaszu wielkanocnym zorganizowanym w Szkole Podstawowej numer cztery.
Bo gdy wiosna buchnie majem, cały świat się majem staje, to wiosenne słońce sprawia, że że dziewczyny biegi mają, że się chłopcy w nich kochają, że we dwoje wtedy nie jest źle. Bo gdy wiosna buchnie majem, cały świat się majem staje, to wiosenne słońce sprawia, że że dziewczyny biegi mają, że się chłopcy w nich kochają, że we dwoje wtedy nie jest źle.
Tradycją stało się już, że w okresie przed świętami wielkanocnymi kamera Master T V gości w gimnazjum numer jeden, gdzie uczniowie przedstawiają misterium Męki Pańskiej.
Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali. Gdybym posiadał wszystką wiedzę i wiarę taką, iżby góry przenosił, lecz miłości bym nie miał, byłbym niczym. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali.
Dla Ciebie wszystko jest możliwe. Jeżeli chcesz, oddal ode mnie ten kielich. Ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie.
Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, czymem zasmucił, albo w czym zawinił? Jam cię wyzwolił z mocy faraona, a tyś przyrządził krzyż na me ramiona. Ludu mój ludu, Cóżem ci uczynił, w czemem zasmucił, albo w czym zawinił? Jam cię prowadził w kraj miodem płynący, Tyś mi zgotował śmierci znak hańbiący.
Sponsorem programu są młyny zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.